Cześć wam i chwała wojownicy, z tej strony KOKOSfly, to jest Far Cry 3 i dalej kontynuujemy naszą chlubną misję zajęcia talerza satelitarnego i jedzenia z niego pysznych potraw. Skradaj się, aby zabić radiooperatorów. O dobra. Skradał, aby ich zabić. Wiem też, że do łuku można dokupić ulepszenia do niektórych broni, a do niektórych nie można. To jest bardzo fajne, to mi się podoba. Co to jest? To jest radiooperator? Dlaczego on jest tak zaznaczony? Czy on jest tak... Może to jest szefo po prostu. To jest szefo, tak, to jest szefo. Szefo ćmifaja. Ma czerwoną opaskę na ręce i wygląda jak prawdziwy kozak z tym beretem. Dobra. Brązowe berety mamy tutaj. O, jakieś odgłosy. Nie chcę wiedzieć, co oni tam robią. Szefo jest sam.
I hate it here.
Nie wiem, czy szefo schodzi na strzała, czy nie. Rzuć kamieniem, aby odciągnąć. No, szefo. Szefo! Szefo, nie słyszałeś kamyka?
Ah, too damn hot. Someone just fucking shoot me.
Szefo, tam... O kurna. Fuck. Ups.
Huh.
Ej, tam był kamyk, szefo. Łap kamienia.
What was that?
Łap kamienia i sprawdzić. Jeden albo drugi.
I'm getting the shakes already. Gonna need another hit soon.
Łap kamienia.
Whoever that is, I better keep my eyes open.
Łap kamienia.
What the?
<laughs> Co za idioci. Łap kamienia, łap kamienia, aport.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
O fuck. Szefo mnie nie zauważył.
Fucker!
O dobra.
You're going to die out here, asshole.
No to ten.
O, fuck, serio. Aha, dobra. Dobra. Ja myślałem, że generalnie
Place has got to be crawling with pirates.
to jest powiedzmy taki dodatek, żeby ich nie alarmować, ale z tego co widzę, to jednak trzeba ich nie alarmować i tyle.
I need to find a lookout.
Trzeba ich odwrócić koniecznie. Kurna, to może być dosyć trudna misja. Tam jest szefo.
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
Nie, to szefo gdzieś indziej się podział.
I hate it here.
Teraz to łatwiej powinno pójść. No, on sobie teraz wyćmi fajka, tylko nie wiem, czy tamten gościu się skapuje, jak go zabiję.
Burns like a mother when I piss. Should have used a rubber.
Ta.
Doing that.
Dobra, to trzeba będzie jakoś inaczej chyba rozegrać troszkę. Ale jeżeli ten szefo będzie stał przy tym ziomku, no to tak słabo widzę to. No, oczywiście wiem, że mogę z takich obserwować, ale wolę jakoś tak bardziej ich mieć.
It's hot.
Nie wiem, czy ten szefo pójdzie sprawdzić kamyk, czy pójdzie ten jego ziomas drugi.
Okay.
Drugi ziomek pójdzie. Najlepiej by było ich po prostu ściągnąć obydwu z łuku szybko. Bo szefo nie jest, widzę tutaj od sprawdzania, czy coś gdzieś poleciało, tylko przydupas jest.
I heard rope. I'm sick of this place. This island and everyone on it can burn in hell.
Haha, on ciągle ćmi tego fajka.
It came from over there. Ah, fucking rebels.
No idź to sprawdzić, cieciu jeden, no.
Let them keep this shithole. It was nothing.
No nie, to nie było nic, to było coś, idź to sprawdź. Ja pierdyle, no. No nie mogę, no teraz znowu straciłem swoją okazję do tego, żeby tego szefa rozwalić, no.
Gather you rebel bastards.
No tutaj będzie palił fajeczka co jakiś czas, tak mi się wydaje. Wtedy, kiedy cofa się, żeby zapalić fajkę, ja muszę tamtego gościa... Pamiętam, że należało przyciskać S, żeby wycofać się z ciałem gościa.
Getting sick already. Gonna need another hit soon.
Nie chcę marnować strzał, chcę go po prostu pociąć z miecza, powiedzmy.
Ah, I'm sweating like a pig here.
Z mojej maczety. Maczeta! Dobra, to jest szansa, to jest szansa, to jest szansa.
What the dog?
Aport! Aport! Aport!
Huh. Ah, and now I'm hearing shit again. Fucking pills. Do it to me every time. Again?
Mogę go jeszcze raz pociągnąć? Nie. Mogę go pociągnąć tylko raz. Ale on go chyba nie widzi na szczęście.
Ah, shit. It burns like a mother when I piss. Shouldn't be so rubber.
Dobra. No to pierwszy etap za nami. Czyjeś klucze, spoko. <laughs> O, ale zaraz, tutaj on jest tak jakby tym celem. Kod częstotliwości 1. No to dobrze, czyli to jest radiooperator. Szefo radiooperator, proszę bardzo. Tutaj mamy diamencik, to znaczy, że jakaś skrzynia, to chyba gdzieś na górze jest. Ciekawy jestem, czy da się wspiąć po tym. Tak jakby wydaje mi się, że można by było coś takiego zrobić, ale tutaj nigdzie nie ma jakiegoś możliwości naciśnięcia, więc... O, fuck! To jest drugi radiooperator. Zobaczymy tutaj. Więc to mi przypomina jedną mapkę z trybu multiplayer z Far Cry'a.
Kubańskie cygaro, kurna, sam bym zapalił. Generalnie zawsze, kiedy staramy się skradać, nieważne w jakiej to produkcji, to strażnicy mają swój własny rejon poruszania się. O, tak samo jest i tutaj. I po prostu oni wykonują pewne powtarzalne czynności, w trakcie których należy ich zgarnąć. Oż ty w mordę. No właśnie, jak są takie powtarzalne czynności.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Częściej oni mnie nie widzą z takiej odległości. Dobra, myślę, że tutaj moglibyśmy go jakoś próbować dopaść. Najgorsze jest to przeciąganie ciała jednak, bo
Sweating like a pig here.
trudno jest wyczuć tak jakby, gdzie ciągniemy i nie można się rozejrzeć podczas tego procesu. Nie można się rozejrzeć, gdzie są inne ofiary. Tutaj muszę zobaczyć. Kurczę, on strasznie mały ten obchód robi. Jest tam ten radiooperator i po prostu boję się, że ten radiooperator zaraz właśnie tutaj się odwróci.
Fucking bugs.
Kurde, jak mnie wykryją, to po prostu zrąbię to wszystko.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
I nie mogę teraz tego ciała nic z tym ciałem zrobić niestety. Ono tutaj musi leżeć. To jest dosyć słabe. To jest bardzo słaba opcja, że mogę wyłącznie to ciało nieść wtedy, kiedy zabiję z bliskiej odległości.
Only need another
To jest bardzo kiepska opcja tu w tej grze.
I hate it here.
Dobra, on sobie zaćmi teraz. Mamy trochę czasu. Ja tutaj nie widzę żadnych innych ziomów. Teraz tak. No i koniec. Ja już w tej chwili nie jestem w stanie go... Dobra. Czy jestem w stanie go przeciągnąć, czy nie jestem w stanie go? Strasznie kiepska sprawa. Tego też zbadamy. Na szczęście misja wymaga tylko i wyłącznie, żebyśmy zabili dwóch i wtedy pozyskamy jeden klucz. Nie ma tak, że jest trzech przeciwników na przykład obok siebie, bo wtedy to by było naprawdę cholernie trudna sprawa. Czy ktoś jest na górze? Wydaje mi się, że też mógłbym spróbować czegoś takiego, że wyeliminować tego gościa nawet na oczach tego i oni by już nie byli w stanie zniszczyć tych kodów. Natomiast no nie chcę po prostu ryzykować, nie chcę wykonywać tej misji od nowa. Nie wiem, szczerze mówiąc, po co tutaj wchodzę na górę. No, mógłbym teraz użyć tego łuku, ale on jest w tej chwili dosyć trudny w obsłudze. Dobra, zaraz zobaczymy, co oni tutaj robią. <clears throat> Czyli ten zwykły żołnierzyk próbuje coś naprawiać za pomocą palnika. Tak mi się wydaje, że trzyma go w łapkach. Albo czyści jakiś mechanizm. Nie, coś trzyma w łapach. Ten drugi robi obchód. Oho. Ten drugi robi obchód. Podkradnę się do tych worków. Wydaje mi się, że będziemy mogli załatwić sprawę
Like a mother when I
na czysto. To mógłbym teraz strzelić, ale szkoda mi strzał. Szkoda mi też tego czasu czekania, kiedy on skończy palić.
A, nie, tego to już załatwimy. Gościu się w ogóle nie obraca. Jak tylko się obróci. I tak jest już skażony na śmierć. No, czy się obróci, czy się nie obróci. Ale wolę to jednak załatwić elegancko, wbijając mu maczetę od tyłu. Jak prawdziwy zabójca ma to w zwyczaju. Eliminacja! O nie, nie wbił maczety od tyłu, tylko od przodu. Ha! A to mi niespodzianka.
Now for the radio.
No i koniec. Koniec rozwalania tych ziomków. Teraz możemy sobie przeszukać. Gdzie jest to radio? Tam na samej górze. Teraz już nie muszę być cicho, jeżeli w ogóle są jacykolwiek przeciwnicy tam. Nie wiem, czy mam przeszukiwać te wszystkie pojemniki, czy to jest warte mojego czasu. Tutaj po prostu znajduje się hajs i coś do sprzedania ewentualnie. Nic więcej. Tylko tutaj na górze nie zauważyłem, więc prawdopodobnie nikogo tutaj też nie ma. Głowa lalki. Bardzo przydatna w sytuacjach awaryjnych. Tutaj może być zaraz jakaś jatka. A gdzie jest ten talerz satelitarny w ogóle? A tutaj jest. No to wchodzimy z buta. Ale nikogo nie ma.
Vaas is recording ransom videos at PC. He's ransoming them? I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market to deliver them to the buyer.
O, nieładnie.
Double the money Daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons.
O, fuck.
We're closest. I can see it right now.
Shit, they're coming for me.
O, fuck.
I'm ready. It's now or never.
I'm ready. Tylko muszę zlutować tutaj jakieś rzeczy. Kamizelka kuloodporna. Zmniejsza otrzymywane obrażenia. Zwróć uwagę na niebie... A, po to jest niebieski pasek. A. Nowe kamizelki kupisz w sklepie. Tutaj jest kamizela, ale ja mam na fulla tej kamizelki. Dotrzeć do sterowni. Znaczy, gdzie mam dotrzeć? W sensie. Gdzieś mam dotrzeć generalnie.
Czy to był granat? Aha. Myślę, że zaczniemy tutaj po prostu ich odpierać. Będzie dosyć łatwo. Dobrze jest jednak zacząć oznaczać tych ziomków. Rozumiem, że za headshota dostaje się więcej. Tak, speka. Ale co tam? No, sporo gości. O, fuck! Szczerze mówiąc, ja się tutaj trochę z nimi bawię, a mogę przecież zaszarżować na lasie, tak mi się wydaje. Dobra, nie będziemy się z nimi tutaj cackać, tylko niektórych zadań po prostu, niektórych rzeczy po prostu nie da się robić po cichu. I to jest całkiem spoko, bo ja też nie wiem, czy oni mnie widzą tak jakby na przykład w tej chwili, nie? Raczej nie widzą, oni latają w kółko, w tej i we w te. Tamten to w ogóle nie wiem, co robi. Próbuję mu tego heada wysadzić, ale jest strasznie ciężko. Dobra, udało się. No, odrzut jest śmiesznie mały po prostu z tych broni. Czy nie wiedzą, gdzie ja jestem. Próbuję go zaciachać nożem. Hello, my friend, how are you today? What? Fuck. Dobrze, że gościu nie umie rzucać granatami. Dobra, z tobą się nie będziemy cackać.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
Okej, widzę, że Jason umie odbierać komórkę, nie używając do tego żadnych rąk. <laughs> 1000 XP-ków. Ojej, jeden punkt umiejętności. Od razu sobie go rozdamy. Nie wiem, czy inwestować, czy nie. To wszystko. Ekspert od broni długiej. Niemierzony. Wszystko chodzi tutaj o strzały niemierzone. Dowolny pistolet, karabin strzał. Nie. To jeszcze... O co tutaj chodzi? Tutaj jest jedynka napisana. A to jest dwójka napisana, że co, że 2 punkty muszę w to zainwestować? A tutaj muszę 4 punkty zainwestować? Dobra. Szybciej klikając. Dobra, to będzie całkiem przydatne, mi się wydaje jednak. Szybsze poruszanie się, a jednocześnie bycie niewidocznym jest dosyć istotne. Poziom zdrowia jest oznaczony żółtymi paskami przez kół, aby się uleczyć, przygotuj. Wszystko jest wiadome. Czyli co, teraz musimy udać się do Dennisa i z nim pogadać. Po prostu odbędziemy szybką podróż. Samochodami to sobie pojeździmy dopiero wtedy, kiedy będziemy na terenie bez szybkich podróży. Tylko wtedy jazda samochodem jest dosyć niebezpieczna, a to z tego względu, że mogą nas ci piraci spotkać. I od razu może szybko sprzedamy sobie te wszystkie rzeczy.
Get those radio towers online.
Elegancko.
If you don't, I can't get new stock in from the remote village.
Hello Dennis, what's up my friend?
Robots are not here, you got
Dlaczego stoisz tak dziwnie pochylony?
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called PC. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah, I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay?
In the jungle, the holy jungle, the lion sleeps tonight.
If it is triggered, they will secure the weapons shed. Steal the explosives, then destroy the weapons.
Na, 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 na.
You got that?
Okay.
Got it! Dobrze, szefie.
Good luck.
Zabawa w psucie. Przywracanie zdrowia. Segment będzie się regenerować. Teraz całego segmentu zdrowia użyj lekarstw, aby odzyskać zdrowie. Nie wiem, w jaki sposób używać lekarstw tak, kiedy nie są potrzebne. Dobrze, co w takim razie warto by było teraz zrobić i gdzie musimy się w ogóle udać? Czy musimy się udać tutaj?
Możemy sobie tutaj i wyeliminować na plac komarów i na wzgórze sierot i ten maszt radiowy se pyknąć. Ale jestem ciekaw, co to jest ta próba Rakyat. Myślę, że fajnie by było się tam po prostu wybrać i pozbierać trochę zielonych liści, bo jak rozumiem, to z nich będą lecznicze rzeczy do robienia. Możemy również tutaj sobie szukać tą skrzynię oraz wykonać zadanie jazdy na czas obok martwego kolesia. Jedziemy! To jest z tymi lekarstwami, nim skończy się czas. Dobra, dawaj, ruszaj, ruszaj, ruszaj! Nie wiem, czy pod shiftem mam tutaj przyspieszenie, ale chyba nie ma. Ale i tak będę naciskał shift. O, panie! Oż ty o, fuck! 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 Dobra, ale i tak damy radę. Haha! Ha, ha, ha. Jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Czy to ty potrzebowałeś tych lekarstw? Wyglądasz na całkiem dobrze zdrowego młodego człowieka. Dobrze zdrowego młodego człowieka, to dobrze powiedziałem. O, przejechaliśmy przed chwilą obok tej góry, obok tego zadania Rakyat. Tutaj jest mnóstwo liści. Białe liście. Może też do leczenia będą. Żółte to będą do tych feromonów zwierzęcych, które sobie będę wstrzykiwał. Nie no, co do białych to akurat nie jestem pewien, do czego one są. Tego zielonego sobie zbierzemy. Zrobimy mikstury i wykonamy zadanie. Dwie skóry. No nie lubię zabijać psów, no. Nie lubię zabijać psów, ale niestety musimy mieć dwie skóry psów. Ale le, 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 ej, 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 ej. Jezus Maria. Człowieku. Sie. Yeah. Wykonywanie przedmiotów. Do czego były te dwie skóry? Tutaj sobie akurat zrobimy lecznicze.
A, nie mogę wykonać kolejnej. A, tak, bo mam ten pas na mikstury, zasobnik na mikstury i... Ale nie, do czegoś jeszcze były... Tutaj, czyli są oznaczone na biało po prostu, tak? Rozumiem. Dodatkowe paliwo do miotacza ognia, no przepraszam, ale tego akurat nie potrzebuję. Czyli zasobnik na mikstury po prostu możemy powiększyć. Dobrze. Skóra pantery, no to już będzie coś bardziej... Większe wyzwanie będzie stanowić. Niech będzie. Aha, ale nie mogę. A tutaj jest odstraszacz i instynkt łowcy. Do tego są bursztynowe liście potrzebne. Dobrze. Dobrze, okej. Wszystko jest w porządku. No i wyzwanie Rakiat. Jestem ciekaw. Cóż to będzie? Zabawa w chowanego. Zabij jak najwięcej wrogów otrzymaną bronią. Pięknie. 865 tysięcy graczy uczestniczyło w tym wyzwaniu. Erufen.pl. No proszę bardzo. <laughs> Erufen, Erufen tutaj jest nawet. O. Zabicie szturmowca. Zabij jak najwięcej wrogów.